Aluminium i metale nieżelazne również stawiają specjalne wymagania frezom z węglików spiekanych. Na filmie pokazujemy, dlaczego nie można osiągnąć lepszych wyników przy użyciu uzębienia prostego Z trzy, ale należy zastosować specjalne uzębienie do aluminium. Po kilku sekundach widać wyraźnie mniej odprysków. Drobne uzębienie proste ulega zatkaniu. Na samej frezie widać jaśniejszy obszar, w którym osadziło się miękkie aluminium. Grubsze uzębienie z alu usuwa znacznie więcej aluminium. Duże odpryski są wyraźnie widoczne i zmniejszają się dopiero wtedy, gdy przesuwamy frez po materiale z nieco mniejszym naciskiem, aby uzyskać zaznaczony kształt. Porównanie. Tylko nieznacznie zanieczyszczone uzębienie z alu u góry i mocno zanieczyszczone uzębienie proste u dołu. Dziękujemy za polubienie i udostępnienie. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić więcej filmów.